Hej, słuchaj, mam do ciebie wielką prośbę. Kiedy będziesz miał chwilę, to weź do mnie odzwoń, proszę, okej? To bardzo ważne. Dziękuję.
People sometimes kill people with whom they're in love. The heart's mysterious.
Teraz boję się o przyszłość, ja, bo bez ciebie już nie potrafię latać. W głowie wciąż się głębią kolejne zapytania. Gdzie są moje skrzydła, co z naszą wizją świata? Nie wiem, czy się przyznać, że znów nie śpię do rana. Głęboko skrywam ból, tutaj nie pomoże flaszka. Czuję wewnętrzny chłód, chociaż niedługo do lata. Jest mi za to wstyd, że nie słuchałem brata. Teraz boję się o przyszłość. Yeah, bo bez ciebie już nie potrafię latać. Na policzku łza, na moich plecach połamane skrzydło. Jestem całkiem sam, choć dziś w nocy znowu widziałem twe widmo. Chyba pora, żeby iść stąd. Wokół mnie jest tylko ten jebany syf, ziom. Czemu w piekle jest mi zimno? Happy endy chyba trzeba oddać filmom. Już za chwilę będzie widno. I znowu będę pić to. Jak mam wydostać się z piekła, skoro wciąż tonę w butelkach? Boże, pomóż, bo to będzie moja klęska. Nie mam już serca.
Nie mam już serca.
Miłość to brednia.
Miłość to brednia.
A diabeł sprawia, że ta wizja jest coraz piękniejsza. Tak piękna jak ty. Diabeł chce palić, a ja tylko pić, więc zamknij już pysk. Twe słowa to kłamstwo, ja nie czuję nic. Teraz bez ciebie chcę wbić na ten szczyt. Kiedyś myślałem, że ja jestem dziwny. Chcę, by było lepiej i tego weź życz mi. Przez nią na duszy i sercu mam blizny. Stary, po prostu już nie chcę znać dziwki. W głowie wciąż się głębią kolejne zapytania. Gdzie są moje skrzydła, co z naszą wizją świata? Nie wiem, czy się przyznać, że znów nie śpię do rana. Głęboko skrywam ból, tutaj nie pomoże flaszka. Czuję wewnętrzny chłód, chociaż niedługo do lata. Jest mi za to wstyd, że nie słuchałem brata. Teraz boję się o przyszłość. Yeah, bo bez ciebie już nie potrafię latać.